Cześć, dzień dobry, witajcie serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj będzie filmik zadedykowany specjalnie dla Was, ponieważ jak pamiętacie w zeszłym filmie oraz na Instagramie oraz na relacjach pytam się Was, jakie filmy chciałybyście zobaczyć, więc zaczniemy dzisiaj od pierwszego, najbardziej popularnego tematu, o który prosiłyście mnie najczęściej, a mianowicie perfumy. Przygotowałam sobie tutaj tackę ze wszystkimi swoimi zapachami, które posiadam obecnie w swojej kolekcji, więc dowiecie się dzisiaj, jakie perfumy lubię używać wieczorem, których używam na co dzień oraz czy moje preferencje zmieniają się w związku na przykład z porą roku. Także zacznijmy. Mam tą tackę, słuchajcie, przedstawię ją sobie tutaj, o, bo jest dość ciężka. I cóż, od czego by tutaj zacząć? Może powiem tak, że zaczęłam używać perfum w liceum, przede wszystkim dlatego, że już było mnie na nie stać, bo sobie tam dorabiałam, wiecie, gdzie niegdzie, no i mogłam sobie pozwolić na perfumy i takim moim zapachem, który używałam przez wiele lat, to był Guerlain L'Instant. Nie wiem, czy dobrze to wypowiadam. Te perfumy niestety już przestały być produkowane, ale może uda mi się znaleźć zdjęcie, to Wam tutaj wkleję. Także te perfumy, słuchajcie, używałam przez całe liceum, uwielbiałam je. No i generalnie, kiedy poczułam ten zapach, to zawsze mi się kojarzył on właśnie z liceum. Natomiast no teraz już nie ma tych perfum i później, słuchajcie, przerzuciłam się chyba na, to było Mademoiselle. Tak, to było Coco Chanel Mademoiselle, one były hiciorem totalnym. U nas w Polsce w sumie prawie każda Polka chciała nimi pachnieć. Pamiętam, że zakup tych perfum to wiązał się naprawdę z oszczędzaniem przez ileś miesięcy. No ale ja generalnie byłam konsekwentna, jeżeli zależało mi na czymś, no to po prostu sobie oszczędzałam, czy też właśnie kupowałam perfumy na lotniskach, przeważnie na lotniskach. Albo jak ktoś gdzieś leciał, no to się zamawiało, wiecie, ze strefy wolnocłowej. Pamiętam jeszcze, jak przechodziłam koło Galerii Centrum i zawsze zatrzymywałam się i wąchałam wszystkie zapachy od Chanel. Natomiast ten Mademoiselle mi się podobał najbardziej. No i zużyłam kilka flakoników, mam tutaj jeden, takie pozostałości, ale tak naprawdę po te perfumy już nie sięgam praktycznie wcale. Teraz jedynie moja córcia z nich korzysta, bo mam sobie tutaj wystawione w garderobie wszystkie swoje zapachy. No i po prostu pozwalam jej, wiecie, żeby ona się psikała, gdzieś tam sobie na ciuchy psiknie i wtedy sobie przypominam, jakie te zapachy mam, ponieważ mam sporo tych zapachów w swojej kolekcji, które po prostu tutaj leżą, ale już są nieużywane, bo wiecie, one jak postoją kilka lat, no to one tak jakby alkohol się z nich wytrąca, aczkolwiek powiem Wam szczerze, że teraz jak ona zaczęła ich używać, to one, wiecie, wstrząśnięte są, może wymieszane, to pachną tak naprawdę cały czas dobrze, a te perfumy mają naprawdę no ładnych kilka lat. Także drugim moim takim zapachem, który uwielbiałam, to był właśnie Coco Chanel Mademoiselle. Uważam do tej pory, że jest piękny, natomiast on mi się trochę, wiecie, już jakoś tak opatrzył, no już nie do końca go lubię. I kolejna moja miłość to był Chanel Allure.
Nie wiem, czy kojarzycie ten zapach, on jest taki bardzo intensywny i tym zapachem pachniała moja babcia i zawsze mi się bardzo on pozytywnie kojarzył, więc ja w pewnym momencie też się w tych perfumach zakochałam i to był też taki mój signature scent przez kilka lat. No ale też mi się opatrzył. Mam wrażenie, że ten już trochę jest dość mocno zwietrzały, więc on już troszeczkę tak średnio pachnie. No ale za każdym razem, kiedy go wącham, to oczywiście uruchamiane są wspomnienia, bo nie wiem, czy Wy też tak macie, ale u mnie tak jest, że jeżeli ja skojarzę jakiś zapach, to do mnie wracają wspomnienia. Dlatego też uwielbiam trzymać te stare flakoniki i od czasu do czasu sobie po prostu powąchać i wtedy przypominają mi się fajne chwile. A jednym z takich moich pierwszych, słuchajcie, takich zapachów, które kojarzę, to był dezodorant Impuls, taki niebiesko-zielony. Pamiętam, że w podstawówce sobie go kupowałam i go bardzo lubiłam, także <laughs> takie małe wspomnienia. Ale dobra, przejdźmy już do dalszej kolekcji moich perfum. Co takiego jeszcze najstarszego? Aha. Idziemy oczywiście chronologicznie. Mam tutaj perfumy, nie wiem jak one się nazywają, Fendi, Fendi po prostu. I to było tak, że oczywiście kiedy byłam młodsza, nie było mnie stać na to, żeby sobie coś kupić, nie daj Boże, od Fendi, słuchajcie, no bo przecież to są ogromne pieniądze. Więc ja sobie stwierdziłam, że będę sobie zbierała chociażby na perfumy, albo jakąś szminkę, albo jakiś taki drobiazg, żeby posiadać po prostu marki, którą bardzo lubię. I Fendi, zależało mi bardzo na Fendi, bo oglądałam wówczas Seks w Wielkim Mieście i one tam miały te bagiety, torebki, które teraz w ogóle są hitem i wracają. I marzyła mi się oczywiście ta torebka Fendi, ale oczywiście nie było możliwości, żeby sobie taką kupić, więc zbierałam długo na perfumy Fendi, bo chciałam po prostu mieć coś z tej marki. I kupiłam sobie te perfumy, one są takie lekkie, kwiatowe, średnio bym powiedziała, całkiem okej, ale bez jakiejś tam rewelacji, więc tak naprawdę przestałam ich używać w połowie i tak sobie leżą. Następnie perfumy, które bardzo i to bardzo do tej pory lubię, tutaj już jest resztówka, natomiast ich nie dokupiłam. To są perfumy Bottega Veneta. Przede wszystkim zobaczcie na tą butelkę, ona jest taka elegancka sama w sobie, mają tutaj tasiemkę ze skóry, no po prostu wyglądają bardzo elegancko i pachną również elegancko, mocno intensywny zapach. Ja niestety nie znam się na perfumach, nie wiem jakie tam są nuty florystyczne, żeby Wam opowiedzieć, czym one pachną, więc jeżeli będziecie zainteresowani, to oczywiście podlinkuję Wam te perfumy i jeżeli klikniecie sobie po prostu do sklepu w opis perfum, to na pewno znajdziecie tam nutę zapachową. Ja niestety nie jestem ekspertem, mogę tylko powiedzieć to, czy mi się podoba, czy nie. Natomiast faktycznie z takich nut zapachowych, które wiem, że na pewno mi się zawsze podobały, to był jaśmin, to była gardenia. Gardenię po prostu uwielbiam i uwielbiam tuberozę. Także to są takie zapachy, które zawsze mi pasowały. Natomiast jeżeli chodzi o nuty w tych poszczególnych perfumach, to niestety nie jestem w stanie Wam na to odpowiedzieć. Tutaj mam jeszcze perfumy Burberry, które sobie kupiłam Też jakiś czas temu. I to są takie perfumy bardzo takie letnie, wiosenne, także to są perfumy My Burberry Blush. Takie bardzo delikatne, wiosenne, idealne na teraz. Pewnie po nie sięgnę tą wiosną. Poza tym teraz nigdzie nie wychodzimy, ale ja właśnie odkrywam na nowo perfumy. Właśnie chyba przez moją córcię, bo ona bardzo lubi tutaj wchodzić do garderoby, bawić się moimi kosmetykami, ciuchami i między innymi właśnie odkrywa również perfumy. I ostatnio się po prostu po kolei psika każdym flakonikiem, który tutaj się znajduje. No i w sumie przypominam sobie o tych zapachach i właśnie wydaje mi się, że tym zapachem też będę mogła się psikać właśnie teraz wiosną. Kolejnym takim wiosennym zapachem, który bardzo lubię i który do tej pory cały czas używam, to jest Chance Chanel. Też pamiętam tą sławetną reklamę na każdym magazynie, był Elle, czy Twój styl, z tyłu taka plakat takiej dziewczyny z długimi nogami na tle tej buteleczki, bardzo mi się zawsze kojarzył. I wcześniej była wersja różowa, natomiast ta wersja zielona po prostu bardziej mi podpasowała. Więc to jest taki zapach wiosenny, który ja bardzo lubię i cały czas go używam. I pierwsza moja miłość perfumiarska, jak tylko otworzyłam kanał na YouTubie, to były Gucci Bloom. To są perfumy, które dopiero wtedy wyszły, jak ja otworzyłam kanał na YouTubie i one mi się strasznie spodobały. Butelkę jak zobaczyłam, stwierdziłam, że muszę je powąchać, bo są po prostu przepiękne. I kiedy je powąchałam, to jest właśnie ta nuta florystyczna, która mi bardzo pasuje. Nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że właśnie tutaj jest jaśmin, gardenia, to jest coś w tym stylu, takie troszeczkę takie duszące perfumy, ale mi się one bardzo podobają. I słuchajcie, ja pamiętam, że ten pierwszy film o moich ulubieńcach, tam chyba było 700 wyświetleń, natomiast dostałam tyle maili od Was, że kupiłyście te perfumy i że Wam się też podobają, że to był dla mnie szok po prostu, bo miałam chyba wtedy 8 subskrypcji. <laughs> Pamiętam, że jeszcze pojechałam wtedy do mojego brata i mówię, zobacz, mam 8 osób, które mnie subskrybują, muszę nagrać im filmik. I słuchajcie, pomimo, że było 8 subskrypcji, ponad 700 osób obejrzało wtedy ten filmik i napisało do mnie sporo osób, że też kupiły te perfumy i też je bardzo lubią. Więc do tej pory te perfumy kojarzą mi się bardzo i to bardzo pozytywnie i cały czas je bardzo lubię. I jest to jeden z moich ulubieńców, no i mojej córci również. Kolejne zapachy to są zapachy Jo Malone. Ja miłość do Jo Malone perfumów mam od zawsze i to był taki luksus, na który nie mogłam sobie pozwolić, bo przede wszystkim nie było go u nas w sklepach. Także ja pamiętam czasy, kiedy miałam przesiadki we Frankfurcie i tam na lotnisku było takie wielkie stoisko, niewielkie stoisko, słuchajcie, taka wyspa była. Jo Malone była wyspa, była wyspa Maca i była wyspa Bobbi Brown i Kiehl's. I to było moje ulubione miejsce, więc jak miałam przesiadkę na przykład 2-3 godziny, to ja po prostu uwielbiałam tam siedzieć, spędzałam tam każdą chwilę i wszystkie zapachy znałam, więc kupowałam świeczki, perfumy, jak tylko mogłam sobie na to pozwolić, jakieś tam cienie od Maca i Bobbi Brown, więc Tutaj te perfumy to są nowości od Jo Malone. Faktycznie mam jeszcze jedne na dole. Mam jeszcze zapach jeden Jo Malone na dole i to jest Vintage Gardenia, który bardzo i to bardzo lubię. Natomiast to są zapachy, słuchajcie, bardzo oryginalne. I co mi się w nich właśnie najbardziej podoba, że to jest taki niestandardowy zapach, natomiast każdy znajdzie coś dla siebie i te zapachy mogą być unisex, to nie są tylko zapachy poświęcone tylko i wyłącznie dla kobiet. Tutaj mam wersję limitowaną, która pojawiła się na święta, to jest Rose i Magnolia, który po prostu ubóstwiam ten zapach. Natomiast jeden minus, oczywiście te perfumy są minimalnie mniej trwałe od tych innych, ponieważ to jest chyba woda kolońska, to jest cologne napisane, więc tak mi się wydaje. Więc tak naprawdę, jeżeli zależy Wam na tym, żeby te perfumy trzymały się na Was cały dzień, no to po prostu trzeba albo sobie przelać do atomizera i po prostu nosić ze sobą małą buteleczkę i się po prostu psikać, więc ja, jak mi zależy na tym, żeby pachnieć cały dzień, no to raczej tak reaplikuję je 2-3 razy dziennie, no i wówczas wtedy one są bardziej trwałe. Natomiast faktycznie te zapachy są mniej trwałe, ale też one wychodzą w dużych butelkach, więc jak widzicie, pomimo że ja tak często ich używam, no to one mi na długo starczają, więc to jest taki zapach, który naprawdę i to bardzo, bardzo lubię. Róża z magnolią, a tutaj mamy taką wersję bardziej wieczorową i to jest myrhh i tonka i to jest taki bardzo intensywny zapach, który bardzo mi się podoba. Także to są takie bardzo intensywne i piękne perfumy, których uwielbiam używać wieczorem, chociaż czasami, tak Wam powiem, jeżeli na przykład jest taki pochmurny dzień, no to wtedy też wydaje mi się, że ten zapach jest taki bardziej tajemniczy, fajny i wówczas sięgam chętniej po takie silne i mocne perfumy, aniżeli po takie kwiatowe, więc to tak naprawdę... Więc u mnie to tak naprawdę zależy od nastroju, bo bardzo lubię zmieniać perfumy i to nie jest tak, że jestem osobą, która po prostu psika się jednymi perfumami, tak jak było kiedyś. Kiedyś tak miałam, że faktycznie dzień i noc, wiosna, lato, jesień, zima używałam jednych perfum, natomiast teraz lubię eksperymentować, lubię mieszać perfumy i lubię się po prostu psikać perfumami zgodnie z moim nastrojem. Więc jeszcze tutaj mam jedne perfumy, które są takimi bardzo oryginalnymi. W sumie jest to taki specyficzny zapach i on niewielu ludziom się podoba. Mojej córce w ogóle mówi: mamo, czemu to tak brzydko pachnie? <laughs> Także to są, słuchajcie, perfumy by Redo 11th Hour i to jest taka nuta zapachowa, no nie wiem, z takim jakby ala kadzidłem mi się kojarzy. No ciężko mi określić ten zapach, ale on jest taki bardzo charakterystyczny. I ja te perfumy kupiłam sobie w Anglii jakoś niecały rok temu. I jak po prostu je powąchałam, to poczułam taką Nie wiem, taki jakiś stara biblioteka mi się skojarzyła, takie jakieś kadzidło, nie wiem, ciężko mi opisać. Chyba będę musiała sobie poszukać w ogóle, co tutaj jest za nuta zapachowa, ale ponownie właśnie marka Byredo ma takie bardzo oryginalne perfumy i mi zależy na tym teraz obecnie, bo kiedyś jakoś tak nie miałam z tym problemu, żeby udać się do perfumerii i kupić te perfumy, które po prostu mi się podobają. To teraz mam ochotę szukać takich bardzo unikatowych zapachów, bo zależy mi na tym, żeby pachnieć po prostu inaczej. Więc tutaj fajnie też z marką Jo Malone możecie sobie po prostu mieszać te perfumy razem i skomponować sobie taki zapach, który Wam odpowiada i który będzie unikatowy. No a marka Byredo to tworzy w ogóle już takie totalnie odjechane, zupełnie inne, niespodziewane zapachy, które również bardzo mi się podobają. Natomiast Eleventh Hour jest to taki silny zapach, więc raczej teraz wiosną, latem go na pewno nie będę używała. On powróci do mnie jesienią i zimą. I voilà, to są wszystkie perfumy, które posiadam w swojej kolekcji. Owszem, nie ma tego zbyt wiele. Pytałyście się mnie często właśnie, jakich zapachów używam. Chciałyście zobaczyć taki filmik, to proszę bardzo. Mam nadzieję, że zaspokoiłam Waszą ciekawość. Niestety nie jestem ekspertem, więc nie jestem w stanie Wam się wypowiedzieć, jaka tutaj jest nuta zapachowa, co się składa, kiedy ona się uwalnia i tak dalej, i tak dalej, bo po prostu się na tym nie znam. Dla mnie najważniejsze jest to, żeby one mi się podobały, żeby kojarzyły mi się z czymś pozytywnym i wzbudzały we mnie pozytywne, dobre wibracje. W związku z tym, jeżeli filmik Wam się podobał, to zostawcie po sobie proszę kciuk w górę. Jeżeli jesteście tutaj nowi i nie subskrybujecie mojego kanału, to będzie mi bardzo miło, jeżeli dołączycie do naszej YouTube'owej rodziny i zostaniecie ze mną na dłużej. Zapraszam Was również na mój profil na Instagramie, moje konto to BeataMod. Tam również pojawiają się relacje takie bardziej codzienne, co się dzieje u nas na bieżąco w tej ciężkiej sytuacji. Jak wiecie, ja jestem mamą trójki dzieci, więc u nas jest sporo się dzieje, ale na szczęście sobie jakoś radzimy, więc również staram się Wam pokazywać moje pomysły na spędzenie z dziećmi czasu, no i w ogóle ogarnianie tego wszystkiego w tym trudnym dla nas czasie. W takim razie ja się tutaj z Wami pożegnam. Zaprosiłam Was chyba już na wszystkie moje media społecznościowe. Mam nadzieję, że będziecie ze mną. Zapraszam Was serdecznie i trzymajcie się ciepło, zdrowo i bezpiecznie. I mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki. Pa, pa.